Lokalnie i dlatego w naszym KRS-ie prosimy o opis szczegółowy z zaznaczeniem, oczywiście, że można, z zaznaczeniem, że jest to dla oddziału rejonowego Polskiego Czerwonego Krzyża w Tomaszowie Mazowieckim.
No tak to że jak przywiozą, to będzie działał, to nie zorganizują. Czyli trzeba mieć stację. No to następnym razem będę wiedział, że stację przywieźć. Otwieramy tutaj kierowcy
Polski Czerwony Krzyż ma nawet taki ładny, ułożony w związku z KRS-em wierszyk. 4 bułki, 2 łabądki, później wpis swój wpisz 2 piątki, później 8, koniec 7, tak nakarmisz brzuch nie jeden. Powiem tak, ja tylko 2 razy czytałam ten wierszyk. No jestem przerażona, że i tak udało mi się Państwu to wyrecytować. I Polski Czerwony Krzyż od kilku lat przeznacza 1% na inne akcje. Jednego roku jest to karmienie głodnych dzieci, następnego roku wszystkie pieniądze z 1% są przekazywane na naukę pierwszej pomocy, na ratownictwo medyczne. Kolejnego roku są to pieniążki przeznaczane na honorowe krwiodawstwo i ochronę zdrowia. W zależności od tego, kto jakie ma preferencje, może wpisywać w szczegółowym zadaniu, że chcemy wspierać na przykład strażaków, którzy ratują życie.
No i tak. Opowiadał?
Jest o tyle łatwo, dlatego że w samym oddziale ja mam ponad 40 kół Polskiego Czerwonego Krzyża, a w tym roku dosyć dużą liczebność stanowią kluby honorowych krwiodawców.
Serce. Wątroba.
Nie wszystkie osoby są zrzeszone w Polskim Czerwonym Krzyżu i nie muszą być zrzeszone. Natomiast honorowych krwiodawców jest dużo. Współpracujemy z punktem krwiodawstwa, więc dostępność do naszej broszurki, naszej ankiety jest zarówno i w punkcie krwiodawstwa, jak i w samej siedzibie. Otrzymują te broszurki, plakaty informacyjne opiekunowie szkolnych kół PCK. Wiadomo, dostępność w szkołach jest dosyć duża, nie narzucamy. Ale ja, będąc w ubiegłym roku jeszcze członkiem Wojewódzkiej Rady Pożytku Publicznego przy Urzędzie Marszałkowskim, propagowałam, żeby powstały specjalne akcje, które będą nie tylko wspierały dane miasta, akcje 1%, Żeby ten 1% nie tylko spływał do konkretnego miasta, jak i do całego województwa, bo gro pieniędzy po prostu od nas lokalnie ucieka, a ucieka do standardowych, stałych fundacji, stowarzyszeń, które mają na tyle dużo pieniędzy, że medialnie zaistnieją w bardzo drogiej telewizji polskiej albo swojej własnej i w ten sposób pozyskują pieniądze. Nigdy nie wiemy, jak naprawdę zostały rozpropagowane te pieniądze, jak one zostały rozdane dzieciom.
Nie, chwileczkę, OPP ma obowiązek składać sprawozdania do Ministerstwa Pracy i tam możemy sobie wejść na stronę i zobaczyć wszystko.
Tak, ale
U kolegi Owsiaka, który reprezentuje również OPP, najwyższe wynagrodzenie w zarządzie, bo jest taka tabelka, wynosi, uwaga, uwaga, 19, za poprzedni rok sprawozdawczy, 19 300 zł.
oczywiście ja nie neguję, ale ja to wszystko śledziłam,
Średnie wynagrodzenie, wszystko można zobaczyć. Ja mówię tutaj o przykładach, więc to nie jest tak, że my nie mamy nad tym kontroli. Mamy, jak najbardziej. Audyt również mamy obowiązek przeprowadzać, prawda? To nie jest w ten sposób.
ale ja chciałam zauważyć,
To, że nie jest sprawiedliwe, przepraszam, że pani przerywam, to, że nie jest sprawiedliwe, że nie wszyscy dostają, powiedzmy, nie wiem, według zasług, według zaangażowania, bo my z małych miast angażujemy swoje pieniądze, swoje samochody, swój czas po to, żeby realizować swoje cele statutowe swoich organizacji.
Niech pani weźmie mikrofon, bo nie słyszymy.
Mamy do tego fundusz tak zwany Więc
No pani weźmie mikrofon, bo nie słyszymy, co pani mówi, no bo pani mówi coś, pani weźmie, posłuchamy może, no.
Są Ja przepraszam bardzo, tylko mówię o tym, że to nie jest sprawiedliwe, że trafia do takich organizacji, które mogą się przebić, mają pieniądze, bo dostały je od początku.
No pani weźmie mikrofon, no bo coś pani mówi i nie wiem, to dopiero pani mówi.
My nie dostajemy, dostajemy bardzo mało, jeżeli nie, to są właśnie te. Natomiast nie ma w tej chwili śledzenia tego, że ktoś jakoś źle wydaje.
Już nie ma mikrofonu.
Jest to transparentne. OPP musi być transparentne.
tak, ale moim zamysłem i myślą przewodnią nie było absolutnie zarzucenie, że te inne stowarzyszenia czy fundacje otrzymują dużo pieniędzy, a nie wiemy, na co te pieniążki idą. Chodziło mi o to, że nie wszystkie organizacje mają tak dużo potrzebujących, do których mogą skierować dane pieniądze. I powiedzmy, że Fundacja X ma tylko 30 bądź 50 podopiecznych, zbiera powiedzmy miliony, I łatwo jest wtedy dotrzeć do konkretnych potrzebujących. Natomiast inne organizacje, i tu chodzi mi bardziej o właśnie docieranie do konkretnych potrzebujących, tak jak Pan wspomniał o konkretnych dzieciach w hospicjum, że tam trafiają te pieniążki. Natomiast są też organizacje bardzo małe, dobrze działające lokalnie, mających bardzo dużo podopiecznych. I tutaj szkoda, żeby po prostu te pieniądze uciekały z naszego miasta czy z naszego województwa.
Ja może powiem, co my sobie na ten temat myśleliśmy z Marcinem i z naszym całym komitetem, bo to nie chodzi nam o to, że szkoda nam dla tych dużych organizacji. Nie szkoda, każdy ma prawo podjąć decyzję. Jeśli to jest świadome, jeśli ktoś uważa, że fundacja, która faktycznie w telewizji pokazała jakiś przypadek, jest tą organizacją, na którą chce przekazać, super, nie mamy nic przeciwko. My mówimy o tym, że według danych większość osób automatycznie albo wręcz w ogóle nie przywiązuje wagi do tego, co się z tym dzieje, czyli tak naprawdę część ludzi w ogóle nie przekazuje, w ogóle marnuje ten 1% tak de facto, patrząc na potrzeby organizacji.
Państwo na siebie weźmie.
Ale też proszę zauważyć, ile kosztuje kampania reklamowa w telewizji? Jak ogromne miliony muszą pójść na to, by zebrać następne miliony. I tu już jest proces, który mnie zastanawia osobiście. Czy to jest korporacja? Czy to są pieniądze, które powinny iść na reklamę? Czy może jednak powinny być jakieś standardy ograniczenia co do tego, jakie środki mogą pójść na tą reklamę? Nieważne, czy fundacja jest duża, czy mała. Tylko chodzi o to, że żeby zarobić 17 na przyszły rok, to musimy dzisiaj wydać 7, a jakby te 7 poszło na cele statutowe, byłoby dużo lepiej. Więc tu jest pytanie i każdy niech sobie sam na nie odpowie. Jeśli nie ma z tym problemu, ja też nie będę nikogo namawiać. Chcemy po prostu spowodować, żeby rzeczywiście każdy własne swoje wnioski wysnuł. Proszę Państwa, żeby przyspieszyć i jeszcze dać słowo tym, którzy są tutaj na tym terenie najważniejsi. Bardzo dziękuję Pani Barbaro i przepraszam, że zaskoczyłam, ale może fajnie, może wtedy właśnie spontanicznie. Czy jest może z nami, mam nadzieję, że jest Pan Adam Walczak, który reprezentuje Miejskie Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej.
Dzień dobry.
Panie Adamie, to jeśli Pan zgodzi się do nas podejść, bo okazuje się mikrofon jeden, żebyśmy mogli Pana też wszyscy widzieć. Poproszę krócej, jeśli można, ale na ten sam temat. Co Państwo robicie i jak Pan widzi ten problem 1%?
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Adam Walczak. Reprezentuję Miejskie Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej. Jest to organizacja społeczna w mieście i powiecie tomaszowskim, która robi imprezy ogólnodostępne o charakterze rekreacyjno-sportowym dla osób w różnym wieku, dla dzieci. Te osoby, które skończyły aktywność sportową, jak to mówią ludzie, nie tylko chlebem żyjemy, również po zakończeniu kariery sportowej chce się ktoś spotkać, czy pograć w piłkę, czy pograć w siatkówkę, czy w kręgle. Również robimy imprezy dla dzieci i młodzieży, tak jak tu jest twarzą kampanii Marcin Gortat, wielka gwiazda NBA, również koszykówkę gramy. Dlatego pozyskujemy jakieś pieniążki, może nieduże, tak jak pani Weronika powiedziała, i bardzo chciałem tu publicznie podziękować, że pani się pofatygowała tutaj do Tomaszowa, bo niektóre osoby nie chcą przyjeżdżać, może z racji za moment będą przyjeżdżać, jak będzie polityka jakaś, ale polityka nas nie interesuje absolutnie. No. My nie patrzymy, kto z której strony przychodzi, czy ktoś jest czarny, czy biały. Jak chce przychodzi nam pomóc, to my go przyjmujemy, bawimy się, robimy festyny, biegi różne. Te pieniążki, jak tu już poprzedniczka moja Basia powiedziała, bo to jest moja koleżanka, <laughs> mojego kolegi strażaka, jestem emerytowanym strażakiem również. Działam w organizacjach społecznych, czy w klubie sportowym również teraz w tej organizacji, co tutaj pani Weronika mi przedstawiła. I dlatego jest bardzo ważna rzecz, żeby wiedzieć, gdzie ten 1% idzie. Bo proszę Państwa, jak pani Weronika powiedziała, dobrze, że ludzie przekazują, niech przekaże do Warszawy osoba jedna czy druga, ale my tu żyjemy w Tomaszowie, tu pracujemy, tutaj zarabiamy i tu pomagajmy tym ludziom, bo wiemy, że u pani Basi tam ktoś przyjdzie i pani Basia mu da jeść, u pana tego, co prowadzi jadłodaj Marka, też ktoś pomożemy mu, u następnego, bo wiadomo, że jak ktoś się uprze i da na organizację w Warszawie, dobrze, niech daje, tylko tutaj mamy większą kontrolę, bo możemy przyjść i się zapytać: Basiu, czy te pieniążki to poszły na co? Ona mi powie, a w Warszawie to jak nie wiem, czy to w Warszawie, czy w Krakowie, w Szczecinie, jak pojadę, może mi pokażą to, gdzie to idzie, bo w tych PIT-ach, w zestawieniach to ładnie można wszystko napisać. No. Tylko tutaj, na miejscu, w powiecie, nie wiem, tu może być w Piotrkowie, w Tomaszowie, w Rzeczycy, nie wiem, w Spale i to widzimy, co organizacje robią, bo ja obserwuję, może tu za długo mówię, ale niektóre organizacje, które wystąpiły o ten 1%, myślały, że tylko wystąpią i te pieniążki będą spływać. Ale pokażmy, co my robimy.
Bo jeżeli ludzie widzą, co my robimy, to ktoś się zainteresuje. A, ta organizacja jest widoczna. Ona zrobiła festyn na lodzie, zrobiła turniej dla dzieci piłkarskich, zrobiła bieg jakiś. No nieważne, ja mówię odnośnie swojej organizacji. I dlaczego jak ludzie widzą, to może ten 1% dadzą. Tylko trzeba ich przekonać, jak pani Weronika mówiła. Trzeba wyjść do ludzi, spytać się, czy ten 1% poszedł na to, co robiliśmy, bo najprościej jest wziąć te pieniążki, ale pokażmy potem, co my z tymi pieniążkami zrobiliśmy. Bo wiadomo, pieniążki się bardzo szybko bierze, ale potem jak ktoś przyjdzie, nie odpychajmy go, jak ktoś się zapyta, proszę pana, a co z tymi pieniążkami zrobiliście? Proszę usiąść, tu jest cały wykaz imprez sportowych, czy rekreacyjnych, czy innego rodzaju, tam nie wiem, co robimy dalej. I wtedy tą osobę, nawet jak ktoś da 10 zł, to trzeba ją pocałować w rękę i podziękować. No. Bo jedna da 10 zł, ale druga da 2000. I dlatego tak jest. Ja to mówię jeszcze raz, dziękuję bardzo pani Weronice i całemu sztabowi, co przyjechali do nas, bo tak, było zaproszenie, był kontakt telefoniczny, potem pytałem, czy przyjdziemy, chociaż jak pani powiedziała, jest 22 organizacje chyba pożytku publicznego. Nie wiem, czy tu może z 10 tych przedstawicieli jest. No nie wiem, może wszyscy myślą, że jest to zarejestrowane i te pieniążki będą spływać. Nie, pieniążki spływają, ale pokażmy, co my zrobiliśmy. No. Bo to mówię, no wiadomo, no, jeden będzie pomagał bezdomnym, drugim schronisku dla psów, trzecie będzie PCK, ale dobrze, że pomagamy, bo to trzeba ludziom wytłumaczyć, że jak my nie damy tego 1%, to państwo będzie wiedzieć, co zrobić. Pójdą na polityków, pójdą przykładowo na tam diety poselskie, nie wiem, na dom poselski, na hotel, ja nie wiem na co, a jak tu damy przykładowo w Tomaszowie, to ja mogę iść i powiedzieć, tak, te pieniążki były spożytkowane. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, ale też tego aspekt jest z drugiej strony. Nie chodzi o to, żeby tylko pokazać, że wydało się na kogoś, tylko przekonać ludzi, że my jutro możemy sami potrzebować. I to jest najczęstsza myśl, która nie przychodzi nam samym, bo nam się wydaje, że nie potrzeba, że to wszystko nas nie dotyczy. Ale jak jutro, nie daj Boże, dotknie, to gdzie się pójdzie? Do Lublina, do Warszawy, do Szczecina, czy jednak się będzie szukało za rogiem, prawda? Więc to trzeba ludziom uświadamiać i to próbujemy robić. Następnych mamy jeszcze gości. Czy jest pani Katarzyna Błaszczyk albo ktoś z przedstawicieli Stowarzyszenia Inicjatyw Lokalnych Bez Barier? O, to pani już nam zdążyła co nieco powiedzieć. Ale pani Katarzyna, proszę właśnie tak podsumować, jeśli pani może tu do nas, bo... A zastępca, przepraszam, myślałam, że pani mówi. I tu będzie już mikrofon, nie będzie bez mikrofonu.
Dzień dobry. Witam Państwa wszystkich i najbardziej mnie to... Bardzo miło, tak? Najbardziej... Czy mogę mówić bez mikrofonu?
Nie. Nie możesz.
Przepraszam.
Najbardziej zastanawia mnie to, że są to właściwie, to znaczy przedstawicieli mediów, mamy niewielu, krótko mówiąc. Najbardziej zainteresowani są przedstawiciele OPP, NGO-sów, które mają status OPP. No i jak zwykle wiemy, my realizujemy zadania tutaj, na miejscu, dla nas. My robimy mnóstwo rzeczy, jak już powiedziałam, angażując swoje własne zasoby, swój czas, swoją wiedzę, swoje pieniądze, swoje samochody, do tego, żeby realizować zadania statutowe naszych organizacji, robiąc to na rzecz społeczności lokalnej. I mamy rzeczywiście bardzo niewielkie przebicie. Realizujemy również zadania zlecone przez miasto, przez powiat, bo tego rodzaju możliwości mamy. I też to jest w pewien sposób rozczytywane tak, jakby nas powiat albo miasto dofinansowywało. Przynajmniej powiat i miasto tak się czuje, prawda? Jakby nam te pieniądze, nie wiem, spadały z nieba. My robimy za nich robotę, którą oni musieliby zrealizować za około, zaryzykuję, 4 razy wyższą cenę, bo praca urzędników kosztuje, ich ubezpieczenie i tak dalej. A my to robimy po części w ramach tak zwanej pracy społecznej, która być może jest to niezbyt fajna nazwa, źle nam się kojarząca. Ja myślę sobie, że na przykład jeżeli chodzi o takie organizacje jak koleżanki prezes Koła Świętego Alberta, bo my się tu niemal wszyscy znamy, jeśli chodzi o organizacje pozarządowe, powinno być też trochę inaczej. Koleżanka dostaje 1%, o ile dobrze wiem, odgórnie, prawda? Ten 1% jest zbierany na poziomie całego, tak? Nie do końca. To źle to jest.
To jest tylko wskazanie koła.
Mhm. Czyli na koło z przeznaczeniem na wasze koło można tak? To źle zrozumiałam, bo mi się wydawało, że to jest tak, że sobie...
Jest tak, to jest odgórnie wpływa do jednego jakby konta, ale później jest segregowane według wskazania na koło i część procentowa poszła koleżankom.
Mhm. Mhm. Rozumiem, rozumiem. Czyli tak, a naprawdę koleżanka ze swoją organizacją wykonuje tutaj olbrzymią, niesamowitą, wręcz katorżniczą pracę i ten 1% jest zupełnie nieadekwatny do tego, jego wysokość, prawda? No więc uważam po prostu, że powinniśmy dostawać więcej. Aczkolwiek miasto robiło chyba coś takiego, prawda? Taką, gdy nadchodzi pora budowa, coś takiego, prawda? I 1% starało się w ramach administracyjno, nie.
Rady może odpowiedzieć.
Aha.
I robi, jest latarnia na Tomaszu.
I robi to dalej. Próbuje propagować, natomiast na razie, jakby tak powiedzieć, odzew nie jest chyba najbardziej burzliwy.
Chodź, pójdziemy do szkoły do Tak po omacku.
Trochę się wysproganowało przed oczywiście dużej kampanii społecznej, która zmieniła sposób myślenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, że Pani zechciała powiedzieć. Pani Mariano, czy Pani się zdecyduje przyjść powiedzieć o Was parę słów, czy Pani jednak nie?
Powie
Zapraszamy.
Nie wiem, no może coś tam powiem, co innych zainteresuje, bo to każda
pani. Coś powie.
No właśnie, bo każdy ma swoje doświadczenie i swoje zdanie na ten temat.
organizacja,
Dobrze jest się dzielić, a może właśnie dobrze się wymienić informacją, bo często patrzymy na innych i myślimy, że jest jakoś komuś lepiej albo gorzej, a może się okazać, że jest jakaś metoda, tak jak Pani wspominała, że na przykład dużo bardziej, proszę siadać, dużo bardziej skuteczne jest wtedy, kiedy można dedykować jakiejś jednej określonej osobie, prawda, bo wtedy rodzice też sami mogą, ale to u Pani jest taka akurat sytuacja, ale inni może nie mają.
no każdy ma
Dokładnie, już Pani daje, proszę bardzo.
najprawdopodobniej. Marianna Przewoźnik, Stowarzyszenie Rodzin Dzieci i Osób Niepełnosprawnych, większość mnie zna. Jesteśmy organizacją, powiedziałabym, pani mówiła o długiej nazwie. Tak, długa nazwa, ale też o długim stażu. Myślę, że może Basia, może ktoś jeszcze mnie tam przebije, bo jesteśmy od 1990 roku, więc to kawałek jesteśmy na terenie tego miasta i jesteśmy znaną organizacją. Chciałam powiedzieć, że nieważne ile nas jest, garstka, rozpoczynałyśmy od 30. Wtedy były bardzo ciężkie czasy. Byłyśmy początkujące, raczkujące, powiedziałabym. I mogę się pochwalić, że byłam pierwszą organizacją ponoć nie tylko w Tomaszowie, ale na terenie łódzkim rozpoczynającą turnusy rehabilitacyjne wyjazdowe. Ale mówić byłoby dużo, mówimy dzisiaj o 1%. Też jesteśmy organizacją pożytku publicznego i jak to jest z tym 1% u nas? Bo pewnie u każdej jest trochę inaczej, mogłybyśmy wymienić doświadczenia, tak jak tu pani mówi. Ja w mojej organizacji mam dużo matek, które przyszły z dziećmi do nas i to się nazywa Stowarzyszenie Rodzin Dzieci. Dzieci urosły, matki się postarzały i teraz są podwójnie niepełnosprawni i dziecko, i matka. I zrobiłyśmy tak, że każda matka na swoje dziecko zbiera, zbiera, chodzi, puka, jakby to nazwał, żebrze, różnie słowa są, ale na swoje, na nazwisko dziecka.
Natomiast ja i pozostali opowiadamy i znów reklamujemy się, prosimy, żebrzemy na organizację.
No, no. To są małe pieniądze. To jest skala XXI wieku, miejsce dla życia, Ludzie są prawicowcy, ale takim mało socjalni, ale ja tam jest jakby specyfika
I te pieniądze spływają jak gdyby na dwa źródła. I tak są też rozliczane. Matka, która uzbierała na dziecko, na nazwisko, jest rozliczana osobno i zakupy są przeróżne.
taka, że też musimy myśleć o przyszłości.
To znaczy pomoc jest kierowana do tej rodziny na miarę potrzeb.
Dzieci to jest przyszłość narodu świata
To znaczy dziecko niewidome, no to na przykład chodzące dostanie laskę, jeżeli jej nie ma, a były takie przypadki, że nie miała. I inne na przykład są matki, które bardzo dużo leków potrzebują, specjalistycznych i zbierają, wykupują leki w aptece i tak dalej.
Jeszcze zaraz.
Natomiast nasze pieniądze, które spływają na organizację, są zagospodarowane też dla tych, między innymi dla tych dodatkowo, co nie wpłynęły na nich pieniądze, bo oni chodzą na konto ogólne dla wszystkich.
Myślałem, że ja zrobić zbiór. Ja mam ten, to jest telewizyjny, to jest ośrodkowe, to myślę, że to jest montaż. A ja robię tak, że czasami tak uzupełniłem, wiesz, ciulcia sobie mogę wrzucić i myślę, powiem, u ciebie Anatolij 2 100%.
I teraz tak, o tym rozliczeniu powiem, co pani mówi. Wiele osób nie rozlicza sami, nie rozliczają PIT-ów, korzystają, bo tam ktoś rozlicza, noszą to rozliczenia.
Też nie powiesz, wiesz, zaraz tego. Muzyczkę jakąś, wiesz. I tego nie oglądasz, nie?
I te pieniądze umykają, bo one nie wiedzą, że proszę pani, jak mnie pani będzie rozliczać, proszę pana, to tam 1% to proszę dać na taką organizację, na takie dziecko.
Strasznie, żeby więcej to jest inwestor. To trzeba zważyć ten.
I tu można by dużo zrobić w tym temacie, dlatego że jeżeli się nie powie, osoba rozliczy, pieniądze zagospodaruje tam, gdzie będzie chciała, tam, gdzie ktoś jej podsunie taką myśl.
Znaczy to idę tak nową aptekę spróbuję, tam mam takich parę programów list wyższej, współpracować wyższej. I miałem takich starych ludzi. I po prostu, wiesz, nagram cały wywiad i całość wrzucam, no nie?
No co jeszcze organizujemy, bo tam ktoś mówił, organizuje o Walczak mówi, i coś dla dzieci.
Dobra, to jeszcze muszę jechać, to
My prowadzimy tak, od 2005 roku prowadzimy warsztat terapii zajęciowej, 60 na dzień dzisiejszy 5 młodzieży niepełnosprawnej, która tam znalazła swoją przystań, no i oczywiście odpowiednią kadrę zatrudniamy.
No, jest 12 ujść. 12:30. Dobra, to później. Może.
Od 99 roku prowadzimy świetlicę dla 30 dzieciaków z domów, ja mówię, różnych, takich różnych, jak mówił jeden z naszych aktorów, przeróżniastych, z niepełnych.
Jak musisz mieć spotkanie. Ale to wiesz, nie, zauważyłem początek i wziąłem tak i zacząłem od kultury. Potem mówię tak.